Dzisiaj śpimy na kempingu. Po trzech dniach spania na dziko
Już musieliśmy.
chcieliśmy <laughs> zatrzymać się na kempingu.
<laughs> Kemping.
Pierwsze skorzystać też i z internetu, z prysznica.
Jesteśmy dzisiaj w Austrii. Kemping nazywa się Rosenbach. Fajne miejsce.
Fajne, przyjemne.
Praktycznie sami Niemcy i Holendrzy.
I Holendrzy, tak, tak. Fajne miejsce, polecamy. Wrzucimy Wam linka w opisie, gdzie się to znajduje, gdzie się znajduje ten kemping. O, zaraz Wam pokażę, gdzie my stoimy. My stoimy tu.
Stanęliśmy blisko recepcji, bo tam łapie najlepiej internet.
O, chcieliśmy tam na samym końcu stanąć, no ale niestety.
No i tak dzisiaj wszyscy praktycznie wyjechali. Internet fajnie chodzi. Pewnie wszyscy korzystali.
Dokładnie.
Pierwszy raz na tym wyjeździe rozłożyliśmy markizę i nasz stolik.
Teraz bierzemy rowerki i ruszamy pozwiedzać okolice. No i zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy.
Meszon, chicken. Ale ona jest zimna ta woda.
Chodź, Chickenie, tu.
Meszon, chodź.
Wiesz, nie zamarzłeś?
Jakie pompony ma na nogach. <laughs> Dajesz mi łapkę? Będziesz wyglądał teraz jak chicken, będziesz miał łapki.
Chodź, Chickenie. Idziemy się przejść.
Ale woda, lód normalnie.
Stopy to już nie czuję stóp.
Na dworze tak ciepło. A!
Chodź, chodź. Chłodzisz się trochę. Chodź, Myszuś.
<laughs> Meszonowi ogon się zamoczył. Dobra, ja wychodzę, bo normalnie mózg mi zamarzł.
Cienki jesteś.
A! To woda chyba z lodu.
Chciałeś popływać.
No jasne, raz, że za płytko, a dwa, że chyba bym <laughs> mnie poskręcało <laughs> albo sparaliżowało.
Tam jest głęboko.
Myśleliśmy, że ten kemping ma basen, bo po prostu wybraliśmy pierwszy lepszy. Jesteśmy w Niemczech i dojeżdżamy do zamku, tylko nie wiemy, czy to jest ten zamek, który, który, <laughs> do którego chcieliśmy przyjechać.
Chcieliśmy zobaczyć.
Przez przypadek akurat, no tak się zdarzyło, nie planowaliśmy tu nawet przyjeżdżać, ale chyba to jest ten zamek, ten Neue, nawet nie wiem jak to się mówi.
E, no, zamek Disneya. <laughs> Inaczej mówiąc.
Na znakach jest jakoś inaczej to opisane, ale zaraz gdzieś spróbujemy stanąć.
Więc zaraz zobaczymy. Zobaczyć, czy to aby na pewno.
Ludzi pełno robi zdjęcia.
To się zaraz zatrzymamy i zrobimy zdjęcie.
To i my zrobimy zdjęcie.
Zaraz zobaczymy, czy to jest ten. Tak, to jest ten zamek.
Tam jest jakiś drugi i to on się... Dzisiaj mamy taką miejscówkę w Niemczech. Jesteśmy koło tego zamku, yy, który wygląda jak z Disneya. Znowu nie pamiętam nazwy. Neue coś tam. My tutaj się czaimy, szukamy miejsca, bo ogólnie ciężko jest o miejscówkę. Yy, tutaj w tym mieście, bo wszędzie są znaki, że zakaz yy, kamperów, postoju w nocy. I znaleźliśmy na Park for Night takie miejsce, parking dla tirów.
I nasz campervan stoi tam i rozmawialiśmy z ludźmi z, z tego kampera obok, Niemcy. I się pytamy, czy to jest safe. Mówią, że nie wiedzą, ale raczej jest safe i tutaj, a tutaj, proszę bardzo, my się czaimy, a tu ludzie w namiocie śpią. No to dlatego też zdecydowaliśmy się, że zostajemy tu dzisiaj na noc. Tam w rogu jest toaleta. Oczywiście wstawimy wam dane tej miejscówki na, na, pod filmem. Zobaczymy, jak będzie w nocy, ale raczej nie powinno być źle. Zaraz z tyłu mamy Lidla. Dzisiaj mamy niedzielę, wszystkie sklepy zamknięte. Już nam się zapasy powoli kończą. Dlatego jutro z samego rana uderzamy do Lidla, a potem wchodzimy na ten zamek na piechotę. Bo jak sprawdzaliśmy dzisiaj, się nie da tam wejść z psem. A no nie zostawimy psa samego. <laughs> I dlatego e, musi, wejdziemy sobie tam na piechotę pod zamek. No trudno, nie wejdziemy do zamku. To też nie jest jakaś wielka strata. Dzień dobry. Patrzcie, kogo tutaj mamy. Kurde, dziad się nauczył wchodzić nam na łóżko. Mam nadzieję, że tego nie będzie robił w domu. A za oknem dzisiaj już nie jest taki powalający widok jak przez ostatnie parę dni. Z tyłu mamy Lidla. Tam noc spokój był, tylko na Lidlu tam chyba towar jakiś przywieźli, bo się trzaskali. Jest godzina siódma pięć. Na dworze temperatura trzynaście stopni. A miejscówka rano prezentuje się tak. A ci, co spali w tym namiocie tam, to jest hit sezonu. W takim miejscu w namiocie. My z Meszonem idziemy na spacer. Bo Meszonowi się chyba chce. Tak ciągnie. <laughs> Patrzcie, i to Niemcy. Widzę, że niemiecką rejestrację mają. Szacunek za odwagę. Bo ja nie wiem, czy bym się odważył. Chodzimy na zamek. Meszon w plecaku. Bo chłopak za nie mógł. Za niego, dla niego to trochę za dużo by było pod taką górkę. Zobaczcie sami.
To jakie czterdzieści minut?
To chyba nie ta droga.
Scheiße.
Ale ładny widok jest za to.
No to weszliśmy co gdzie nie trzeba. Już dochodzimy do zamku. Mamy u góry. Ła, zamek jest tam. Mamy zamek.
To najlepiej widać.
Tam najlepiej widać. Teraz idziemy na most.
Ten most to jest Marienbrücke, tak?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ja. A z tyłu mamy panoramę.
To jest drugi zamek.
Ale tamten jest lepszy. Schodzimy na dół. Zamek jak zamek. Na zdjęciach wygląda lepiej.
Tak, zdecydowanie lepiej.
<laughs> Wydaje się dużo większy. A tutaj, patrzcie, taka ciekawostka. Ktoś sprzedaje miód. sześć euro za słoiczek.
Do słoika.
Tylko nie wiedzieliśmy, wrzuciliśmy euro do słoika tego, a pięć euro do tej <laughs> skrzynki.
Tego tu? Do tej skrzynki.
Nie chciało nam się tłumaczyć, co tam pisze. No ale widzę, że to są drobniaki, a tam chyba ten. Żeby nie było, wrzuciliśmy sześć euro. W Polsce. Ciekawe, czy, <laughs> czy by to przeszło. Fajnie.
Fajnie.
Niemiecki miód. Mam nadzieję, że bez cukru.
Jak znalazł do owsianki. <laughs>
<laughs> Mamy ładny widoczek na ten zamek Neue coś tam. Tam go widać.
No z tej perspektywy wygląda pięknie, nie? Ale z bliska to tak nie wydaje, nie?
Już się zaczyna ściemniać, a my jeszcze musimy objechać to jeziorko dookoła.
Musimy się trochę śpieszyć.
Ale damy radę. <laughs> Nie, ten, na pewno nie zdążymy po jasnemu.
Jak będzie No, dobra.
Ale nie ma komarów, to jest zarąbista sprawa. Nie trzeba się odganiać.
Dobra, to co? Jedziemy.
Jedziemy dalej. Monia, dajesz! Meszon, kto będzie szybszy, my czy Monia?
Ja, bo nie mam balastu za sobą.
Meszon się wpatruje w nie jak w obrazek.
Myszon.
Patrz, jak się trzęsie. Skubaniec. Uważaj, bo cię krowa ugryzie. Patrz. One mają szare języki. Świeci się jej po oczach światełkiem. W ogóle po drodze jak tu jechaliśmy, znaleźliśmy opuszczoną farmę i mamy taki plan. Wow. <laughs> Mamy taki plan, że tam spać w nocy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie grubo na opuszczonej farmie. W środku Alp. Wracamy już po naszej wyprawie nocnej dookoła jeziora i wracamy tutaj przez wioskę, a tu taki, taka vending machine. A co w niej jest? Piwko, jajka, e, nie wiem co to jest, to jedenaście.
Które?
Jakiś cydr?
Jedenaście? Chyba tak.
Nie, bo tam jest obok woda ten dwunastka.
Nie.
Ale jest miód, tutaj dwadzieścia sześć.
Nie wiem.
Miód, tutaj jajka i to wszystko lokalne.
Nie wiem, to jest chyba sok.
I są jakieś, to nie wiem co to jest. To jest likier jakiś?
Które? Które?
To dwadzieścia cztery?
Tak, to jest likier jajeczny.
A ten trzynastka? To
Trzynaście to jest chyba taka jakaś wódka.
bimber.
Jest, chyba to jest malina.
Himbir. Himbir. Tu są jeszcze nawet czekoladki.
Chyba.
trzydzieści dwa, ale osiem osiemdziesiąt za sto gram. Z czego oni to zrobili?
Jakieś pralinki. Dlatego to jakoś.
Naszą sieć. I obok mamy tutaj maszynę do dezynfekcji.
I jeszcze co?
Dobry bajer. My szukamy ogólnie mlekomatu. Przed chwilą przejeżdżaliśmy, jeszcze była maszyna z mięsem. Szkoda, że tego nie nagraliśmy. Ale zaraz pojedziemy dalej, bo ta wioska dopiero się zaczęła. Tutaj wjechaliśmy do tej wioski. Może będzie więcej takich smaczków. W ogóle jest czekolada z tym zamkiem.